Konie zimnokrwiste na ziemi sieradzkiej. Hodowca Łukasz Żądło. Ze stajni wychodzi ogier Ber, Arden polski. Jest to ogier sześcioletni kryjący. Ber to syn francuskiego ogiera, jego matką była klacz zimnokrwista belgijska. Zdobył osiemdziesiąt cztery punkty bonitacyjne po weryfikacji. Idziemy teraz wypuścić ogiera na wybieg, obok biega drugi ogier. Drugi ogier to dwuletni Tolek, o nim opowiem za chwilę. W dwa tysiące ósmym roku pan Łukasz kupił pierwszego ogiera zimnokrwistego, Tarzana. Tak się tutaj zaczęła wielka miłość do koni zimnokrwistych. Koń ardeński, którego przedstawicielem jest Ber, to rasa zimnokrwista pochodząca z górzystego regionu Ardenów pomiędzy Belgią i Francją. Konie ardeńskie pochodzą od ciężkich koni, które prawdopodobnie były jednymi z pierwszych koni zimnokrwistych. Sądzi się, że na Ardeny wpływ miały rasy sprowadzone z północy przez legiony rzymskie. Wcześniej używano tych koni jako zwierzęta pociągowe. Ardeny najczęściej mają umaszczenie gniade w wielu odcieniach, kasztanowate, dereszowate i siwe. Wysokość kłębi od stu pięćdziesięciu pięciu centymetrów do stu sześćdziesięciu dwóch centymetrów. Masa ciała od osiemset kilogramów do tysiąca, a czasem więcej. Młody ogierek Tolek P K Z, polski koń zimnokrwisty. Tolek bardzo dobrze się porusza i ma przepiękne skarogniade umaszczenie. Jest synem ogiera Tunel i klaczy Tabene z linii francuskich klaczy. A przed nami klacz Tawerna, Arden szwedzki. W gospodarstwie jest pięć klaczy P K Z i trzy klacze ardeńskie. Przed nami reprezentuje się Tyrania, Arden polski. Klacz Pestka P K Z.
Zimnokrwiste?
Na prawo klacz Szanta P K Z.
Jakiś koń pogonił nawet.
Sigma również P K Z.
Całkowicie szwedzki
Perła P K Z.
To jest
Stado mateczne powoli wychodzi na łąkę. Konie mają do swojej dyspozycji dziesięć hektarów. Stado pierwszy raz widzi drona i zaczyna uciekać przed nim. Trochę się poganiamy. Dron podczas lotu wydaje dość głośny dźwięk przypominający gzy. Konie najczęściej reagują ucieczką. Zwierzęta muszą się do niego przyzwyczaić i stwierdzić, że im nie zagraża. Ale zanim to nastąpi, klacze myślą, że najbezpieczniej będzie między drzewami. Polski koń zimnokrwisty charakteryzuje się małym lub średnim wymiarem ciała, w typie pospieszno-roboczym, wyhodowany w Polsce. Klacze są bardzo dobrymi matkami, ukrywają swoje źrebaki pomiędzy drzewami, boją się drona. My próbujemy przekonać je do wyjścia na drugą łąkę, gdzie zainstalowane są kamery na wąskiej drodze, którą przebiegną konie. Udało się, stado ruszyło. A oto stado na piaszczystej, wąskiej drodze. Po chwili konie zatrzymały się, żeby odpocząć. I ruszyły dalej. Zwierzęta dotarły na dużą łąkę i zatrzymały się tam na dłużej. Źrebaki zaczęły ssać matki. Konie zimnokrwiste są silne i masywne. W odróżnieniu od koni gorącokrwistych mają spokojny temperament i znacznie większą budowę ciała. Zazwyczaj są spokojniejsze, mniej ruchliwe i potężniejsze. Są wykorzystywane jako konie robocze, używane między innymi do prac rolniczych i transportowych. Jako konie pociągowe. Zazwyczaj pracują w stępie.
Konie zimnokrwiste hoduje się bez udziału krwi koni gorącokrwistych. Klaczom znudziła już się ta łąka i wracają prosto do domu. Specjalne podziękowania dla Gracjana, syna pana Łukasza, oprowadził mnie po całym gospodarstwie, pokazał wszystkie zwierzęta. Dusi, klacz Ardena szwedzkiego, dziś w nocy się oźrebiła. Kobalt, ogier wielkopolski. Rasa szlachetna koni wierzchowych wyhodowanych w Polsce. Konie w typie półkrwi angielskiej.